Dziś wracamy do tego, jak działa umysł i jak możemy na niego wpływać. Jak wiecie, u góry, powyżej linii wody mamy umysł świadomy, ale pod spodem o wiele większy obszar zwany podświadomością, który bardzo nas fascynuje. Wiemy już coraz więcej o tym, w jaki sposób rozmawiać z podświadomością, jak wielką siłą ona dysponuje w naszym życiu. Nie wiemy natomiast, że mamy genialne narzędzie pracy z podświadomością, które każdy ma na wyciągnięcie ręki, a jednak, tak sobie myślę, niewielu z nas tego narzędzia używa. Jakie to narzędzie i jak go używać, o tym dowiemy się od specjalisty w tej dziedzinie z książki, którą mam tu w pomarańczowej teczce. Cześć! Dziś wracamy do książki Łukasza Gotowicza Od chaosu do świadomości. Poprzednim razem, bo już była jedna audioinspiracja z tej książki, czytałem wam na żywo. Tym razem chciałbym sięgnąć już do nagrań audiobooka, którego poczyniłem. Więc dzisiaj będą fragmenty, które nagrałem wcześniej, ale chciałem wam trochę powiedzieć na wstępie, zanim przejdziemy do tego narzędzia pracy z podświadomością i jeszcze do kolejnego wątku, który chciałem wam dziś pokazać. Chciałem powiedzieć trochę o tym, kim jest Łukasz Gotowicz, bo to jest ciekawa postać. Łukasz jest hipnoterapeutą, jest mówcą także, tak, pisarzem, jest członkiem i certyfikowanym hipnoterapeutą National Guild of Hypnotists, najstarszej i największej na świecie amerykańskiej organizacji zrzeszającej osoby zajmujące się hipnozą, oraz jest też członkiem cechu naturopatów i hipnotyzerów. Jest coś takiego w Polsce. Hipnoza stała się już absolutnie uznaną metodą terapeutyczną i Łukasz jest, myślę, jednym z najlepszych specjalistów w tej branży w Polsce. Był współprowadzącym pierwszego szkolenia w Polsce z hipnozy stomatologicznej oraz algorytmów sukcesu. Współtwórca kanału na YouTubie Podświadomość w praktyce. Pod tym odcinkiem zamieszczę Wam link do kanału Łukasza. Zobaczcie, bo są tam różne narzędzia i zawsze warto posłuchać fachowca, prawda? Tenże fachowiec napisał w książce Od chaosu do świadomości, wydanej przez Mediteusza, nie tylko o hipnozie. O hipnozie jest tam bardzo niewiele. Łukasz pisze tutaj raczej o tym, jak funkcjonuje nasz umysł i co możemy zrobić, żeby go wykorzystywać jak najlepiej. Pod spodem tego odcinka też zamieszczam Wam link do Mediteusza, bo tylko tam można nabyć książkę Od chaosu do świadomości, czy to w formie audio, czy papierowej, czy elektronicznej. No dobrze, gotowi? To jazda.
Rozdział 41. Potęga wyobraźni. Wyobraźnia to najpotężniejsze narzędzie do programowania naszej podświadomości, które każdy z nas posiada. Często zapominamy o jego istnieniu, szczególnie w dorosłym życiu. W dzieciństwie wyobraźnia była naszym najwierniejszym przyjacielem. Dzięki niej mogliśmy tworzyć nowe światy, przeżywać przygody, które w naszej głowie były równie prawdziwe jak otaczająca nas rzeczywistość. Co się więc dzieje z tą umiejętnością, gdy dorastamy? Czy nadal potrafimy marzyć i wyobrażać sobie rzeczy niemożliwe? Czy może nasz świat wyobrażeniowy został przytłoczony przez codzienne obowiązki, pragmatyzm i realistyczne podejście do życia? Wyobraźnia nie jest tylko narzędziem do zabawy dla dzieci. W rzeczywistości jest to niezwykle znaczący klucz do naszej podświadomości. Działa jak most między teraźniejszością a przyszłością, pozwalając nam tworzyć wizję tego, co chcemy osiągnąć, prowadząc nas w kierunku ich realizacji. Przypomnijmy, że podświadomość to część naszego umysłu, która kieruje wieloma aspektami naszego życia, nawykami, reakcjami, a nawet tym, jak postrzegamy świat. Co ważne, nie odróżnia ona rzeczywistości od fikcji. To, co sobie wyobrażamy, jest dla niej równie realne jak to, co rzeczywiście się dzieje. Dzięki wyobraźni możemy wprowadzać do podświadomości obrazy, emocje i odczucia, które będą kształtować postrzeganie świata i kierować naszymi działaniami. Dlatego wizualizacja jest tak skuteczna w pracy nad sobą. Pozwala ci dosłownie przeprogramować swoje wnętrze, by realizować cele i marzenia. Wyobraźnia jest czymś tak naturalnym jak oddychanie. Z wiekiem, pod wpływem szkoły, rodziców i społeczeństwa, zaczynamy ją marginalizować. Ile razy słyszałeś w dzieciństwie: przestań marzyć, weź się do nauki albo zejdź na ziemię. Takie słowa, choć wypowiadane w dobrej wierze, skutecznie ograniczają naszą zdolność do wykorzystywania wyobraźni w dorosłym życiu. Pomimo tego działa ona w naszym życiu codziennie, niezależnie od naszej świadomości. Niestety często używamy jej w sposób, który nam szkodzi. Zamiast wizualizować sukcesy i radość, skupiamy się na potencjalnych porażkach i tym, co może pójść nie tak. To automatyczne podejście, negatywne obrazy pojawiają się w naszej głowie, zanim jeszcze zastanowimy się nad ich realnością.
Ile razy przedstawiałeś sobie najgorsze możliwe scenariusze, zanim jeszcze doszło do jakiejkolwiek sytuacji? Negatywne wyobrażenia mogą wywoływać stres, lęk i niepokój, a co więcej, programować naszą podświadomość na porażkę. Pamiętaj, twoja podświadomość podąża za twoją uwagą. Co by się jednak stało, gdybyśmy zaczęli świadomie używać wyobraźni do tworzenia pozytywnych wizji? Zamiast kreślić najgorsze scenariusze, zaczęlibyśmy tworzyć obrazy sukcesu, spełnienia i szczęścia? Nasz umysł ma ogromną moc kreacji, a to, co stworzymy, zależy od tego, na czym się koncentrujemy. Wyobraźnia twórcza to zdolność do tworzenia czegoś zupełnie nowego, co jeszcze nie istnieje w naszym realnym świecie. To właśnie ona pozwala nam projektować przyszłość, wymyślać nowe rozwiązania i marzyć o rzeczach, które wydają się niemożliwe. Wyobraźnia twórcza jest kluczem do innowacji, kreatywności i rozwoju. Z kolei wyobraźnia odtwórcza polega na odtwarzaniu tego, co już znamy, obrazów, dźwięków, odczuć, których doświadczyliśmy w przeszłości. To przydatne narzędzie, gdy chcemy przypomnieć sobie coś, co już było, ale jej działanie jest ograniczone do tego, co już istnieje w naszej pamięci. Warto pracować z wyobraźnią i ją rozwijać. Jednym z najskuteczniejszych sposobów jest wirtualny spacer po swoim domu lub mieszkaniu. To ćwiczenie, które można wykonywać codziennie, aby wzmocnić swoje zdolności wizualizacyjne. Zamknij oczy i wyobraź sobie, że przechodzisz przez swój dom. Spróbuj jak najdokładniej odtworzyć w swojej wyobraźni każdy szczegół. Meble, obrazy na ścianach, rozmieszczenie przedmiotów. Poczuj, jak twoje stopy dotykają podłogi. Wyobraź sobie zapachy, dźwięki, a nawet temperaturę powietrza. Następnie spróbuj wprowadzać zmiany. Dodaj nowe elementy. Zmień kolory ścian, przestaw meble. Im bardziej będziesz angażować swoją wyobraźnię, tym silniejsze staną się twoje zdolności wizualizacyjne. Z czasem możesz przenieść te wyobrażenia na życie, uzmysławiając sobie, jak miałaby wyglądać twoja przyszłość, co chcesz osiągnąć, kim chcesz się stać.
Wyobraźnia to nie tylko marzenia, to niezwykle potężne narzędzie do tworzenia przyszłości. Wizualizacja, czyli świadome używanie wyobraźni, pozwala na projektowanie życia. Kiedy zaczynasz wyobrażać sobie, jak ono będzie wyglądało za rok, 3 czy 5 lat, tworzysz w swojej podświadomości obraz, do którego zaczynasz dążyć. Musisz zaangażować wszystkie zmysły, by wizualizacja była naprawdę skuteczna. Wyobrażaj sobie nie tylko to, co widzisz, ale co czujesz, słyszysz, smakujesz. Poczuj emocje, które towarzyszą twojej wizji. Radość, spełnienie, pewność siebie. Im bardziej realistyczna będzie twoja wizualizacja, tym większy jej wpływ na podświadomość i tym bardziej realne rezultaty. Nie pozwól, aby społeczeństwo, szkoła czy codzienne obowiązki odebrały ci umiejętność kreacji. Zacznij świadomie używać wyobraźni do tworzenia pozytywnych wizji swojego życia. Pamiętaj, że to, co sobie wyobrażasz, może stać się nową rzeczywistością. Rozdział 47. Żeby coś zmienić, trzeba coś zmienić. Pragniemy, i słusznie, wprowadzić zmiany w życiu. Dotyczy to nawyków, poprawiania relacji, realizacji celów. Często jednak te modyfikacje pozostają na poziomie deklaracji lub powierzchownych działań, które nie przynoszą głębokiej transformacji. W rzeczywistości, aby coś zmienić, trzeba rzeczywiście coś zmienić, a nie tylko udawać, że to robimy. Tylko prawdziwe, wewnętrzne przemiany mają moc trwałego przekształcania naszego życia. Zdarza się, że zaczynamy od drobnych, powierzchownych kroków, mając nadzieję, że to wystarczy. Wydaje nam się, że to dobry początek, ale jeśli ograniczymy się tylko do tych drobnych, zewnętrznych modyfikacji, nasze życie nie ulegnie głębszej zmianie. Prawdziwa zmiana wymaga przepracowania naszych przekonań, emocji i wzorców myślowych. Wszelkie działania są napędzane przez to, co myślimy i czujemy, dlatego musimy sięgać głębiej. Wyobraź sobie, że chcesz zmienić dietę. Sama zmiana nawyków żywieniowych nie wystarczy, jeśli wciąż będziesz wierzyć, że nie potrafisz utrzymać zdrowych nawyków lub że wszystko i tak skończy się tak jak poprzednio.
Jednym z największych powodów, dla których tylko udajemy, że coś zmieniamy, jest lęk przed dyskomfortem. Metamorfozy, te prawdziwe, wiążą się z opuszczeniem strefy komfortu i zmierzeniem się z niepewnością. Nasz umysł, chcąc uniknąć niewygody, skłania nas do działania pozornego, stwarzając iluzję, że coś robimy, podczas gdy w rzeczywistości pozostajemy w miejscu. Kolejnym powodem jest lęk przed porażką. Lękamy się, że nawet jeśli włożymy wysiłek w zmianę, nie uda nam się osiągnąć sukcesu. Lepiej więc pozostać w stanie przygotowania, pudrowania rzeczywistości, zamiast rzucić się w wir prawdziwej pracy, która może przynieść nawet nieoczekiwane rezultaty. Realna zmiana wymaga gotowości na dyskomfort. Jeden ruch często pociąga za sobą lawinę kolejnych. Zmieniając jedno nawykowe zachowanie, zaczynamy zauważać, że inne aspekty naszego życia również wymagają dostosowania. To jak efekt domina. Zmiana w jednym obszarze wpływa na wszystkie pozostałe. Cały proces wymaga odwagi, cierpliwości i gotowości do opuszczenia starych schematów myślowych. Pracując nad zmianą, musimy rozumieć, że nie wszystkie kroki będą komfortowe. Każda nowa decyzja wymaga od nas porzucenia utartych ścieżek. Początkowe zamieszanie to naturalny element procesu transformacji. Jednak bez przejścia przez ten etap nie dotrzemy do miejsca, w którym prawdziwe zmiany stają się częścią naszej rzeczywistości. W swojej pracy spotykam wiele osób, które trafiają do mojego gabinetu z pełnym przekonaniem, że chcą zmienić swoje życie. Często słyszę, że są zdeterminowane, gotowe na pracę nad sobą, otwarte na zmiany. Jednak gdy przychodzi do konkretnych działań, takich jak realizowanie zadań domowych, które proponuję, wielu z tych ludzi nie wykonuje lub robi tylko część, znajdując wymówki, by nie podjąć pełnego wysiłku. To znak, że w rzeczywistości nie są jeszcze gotowi na prawdziwą zmianę. Zawsze powtarzam wtedy, że czas, który spędzamy na wspólnej pracy, może zmienić ich życie o 180 stopni albo stać się etapem, który po prostu przemija, nie wnosząc niczego nowego. Tylko prawdziwe zaangażowanie i gotowość na pokonanie trudności mogą prowadzić do rzeczywistej transformacji. Jak wprowadzać prawdziwe zmiany? Zmiana wiąże się z dyskomfortem. Przyjęcie tego faktu jako naturalnego etapu procesu jest kluczowe. Zamiast unikać trudnych momentów, uczmy się z nich czerpać siłę i doświadczenie. Nasze wewnętrzne przekonania wpływają na każdą próbę zmiany. Musimy przepracować ograniczające myśli i wzorce. Często to one sabotują gotowość do prawdziwego działania.
Powierzchowne metamorfozy przynoszą krótkotrwałe rezultaty. Aby wprowadzić trwałą zmianę, musimy zaangażować się w działania, które dotykają głębszych warstw naszego życia, emocji, myśli i przekonań. Metamorfozy wymagają regularnej pracy nad sobą. Nie możemy liczyć na to, że jedna decyzja czy działanie przyniosą natychmiastowe efekty. Proces transformacji jest długotrwały, ale systematyczne kroki prowadzą do sukcesu. Każda decyzja, jaką podejmujemy, wpływa na wiele innych obszarów naszego życia. Jeśli pracujesz nad pewnością siebie, zauważysz, że zmienia się nie tylko twoje podejście do siebie, pracy i codziennych wyzwań, ale także relacje z innymi. Kaskada zmian w procesie transformacji przypomina efekt domina. Pamiętaj, że prawdziwa metamorfoza zaczyna się od środka. Kiedy jesteśmy gotowi na pracę nad sobą na głębszym poziomie, życie zaczyna dostosowywać się do nowego myślenia. Żeby coś zmienić, trzeba naprawdę to zmienić. Nie tylko na powierzchni, ale przede wszystkim w głębi siebie. Tylko prawdziwa praca nad sobą prowadzi do trwałej transformacji. Gotowość na dyskomfort, zrozumienie własnych przekonań i regularne podejmowanie autentycznych działań są kluczem do sukcesu. Jeśli tylko odważymy się na ten krok, możemy doświadczyć głębokiej, trwałej zmiany, która wpłynie dosłownie na każdy aspekt naszego życia.